Some music industry slimeball goes by the name of Kent Paul.
Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Predator X X P i to już jest trzeci odcinek z G T A Vice City.
Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy, all right?
Wiecie, jak mój mózg pracuje, żeby to zacząć?
He's always at the Malibu.
Tak, pracuje, <laughs> haha.
I'll go pay him a visit.
Dziwne, ale no niestety pracuje. Wiecie dlaczego?
Take it easy now.
Niestety, niestety. Pracuje dlatego, że iż dlatego, że... Czemu? Ponieważ... Um, pracuje... Bo nagrywam jeszcze serię z Call of Duty. Kto nie wie, niech obejrzy sobie, wejdzie na mój kanał, tam będzie wszystkie, wszystkie, wszystkie odcinki z Call of Duty cztery Modern Warfare, ale śmieć. Dlatego trzeba będzie wymijać od prawej, a nie od lewej.
I, I couldn't be more bummed over the
Eee, dobrze. Co mogę jeszcze powiedzieć? Mogę. Muszę coś powiedzieć jeszcze. Niestety pięć minut muszę zdążyć.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am?
I'm looking for some
Eh?
Oczywiście
English guy.
Kent Paul.
żartuję. Kto chce zlajkować mój, mm, mój kanał?
Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl.
Bardzo proszę.
Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey.
Jest to bardzo fajne, a ja postaram się, e, postaram się być lepszy.
Wait, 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 wait. You Kent Paul? I'm a friend of Rosenberg's.
Myślę, że mój głos też nie jest taki aż zły.
Rosenberg.
Aż zły. Ja myślę, że jest dobry.
Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser.
Myślę, że moje filmiki nie są aż takie, hmm, takie, aha, złe.
That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Get another drink, bruv.
But he's a comedian.
Więc nie jest źle, nie mam żadnego negatywa,
Listen to me. I'm missing twenty keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
więc...
What do you know about it?
I w tym momencie w głowie, jak grałem, to sześć lat temu, pamiętacie?
Oi, oi, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately.
Pamiętacie? W pierwszym odcinku jest, jak opowiadam o tym.
You could go and check him out.
I will.
Eee,
And I'll be seeing you around.
to ja myślałem, że on dostanie w ryj z pięści, a nie popchnięty zostanie.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug, I knock you spark out.
No ale pamięć myli. Tak samo z...
Give me a drink.
Mm,
And where's that slut?
jak to się nazywa? Epoka lodowcowa. Też myślałem o, o takim tekście fajnym, a to ogólnie w ogóle coś innego. Nie wiem skąd, może mi się to śniło kiedyś. Po prostu schizy.
And me, Chit Chat. Oh, Emily.
Sorki. Um, schizy totalne musiałem mieć i lo.
Welcome to the show. Hello. I brought you a crystal. Isn't it gorgeous? I guess so, if you're into shiny glass.
No nie wiem dlaczego tak jakoś... Taka pamięć.
I prefer lacy gloves. Amy, many thousands of U S my people.
Ja chciałem coś innego. Pyk. Hehehe, siemka Jimmy. Myślę, że jak przejdziemy już e, Vice City, Call of Duty, to nie wiem, w co będziemy grali, ale jak przejdziemy Vice City, to na pewno to zrobię jeszcze z kilka odcinków o, o tych skinach, że zrobię innego skina, powgrywam trochę innych aut, bo to nie jest znowu na Skype'ie.
Hey, what you looking at? You better start talking.
To nie jest nic trudnego dla mnie, już, już się w to bawiłem.
Hey, make me, you prick.
Kop na machę dziesięć życia. Nieźle, nie? Tak. Mm. I oto ten murzyn,
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp.
Afroamerykanin, czarnuch.
That should make him real chatty.
Nie jestem rasistą.
You want some too?
Chyba.
Hey, chill.
Chyba nie jestem rasistą.
I want what you want, brother.
A, tak mi się wydaje, chyba, chyba.
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white meat.
Ale oto ten człowiek, jak grałem, pamiętacie, ten pierwszy raz w to, albo drugi, albo trzeci, nie wiem ile razy to przeszedłem.
Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Jeszcze przerwę, albo sobie.
Hey, hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass.
Pamiętam e, pierwszy raz, pierwszy, pierwszy, mieszkałem jeszcze wtedy w Będzinie.
The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
Teraz mieszkam niedaleko.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this.
E, co?
Follow me.
Sorki. To wtedy przeszedłem tą oto misję pierwszy, znaczy sam raz.
This way.
Wiecie, jak wtedy byłem podniecony? Boom headshot. Tak właśnie. Byłem tak podniecony, że udało mi się przejść tą misję. A co tutaj jest trudnego? Nie wiem. I zapomniałem. Ten czarnuch właśnie.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. A local gun shop is a couple of blocks away.
Ten oto czarny jest bardzo niemiły.
And if you listening out there you best let old killer out of the doghouse,
Dlaczego? Wiecie, dlaczego jest niemiły dla mnie? Był? Jeb, z buta wjeżdżam.
'cause he's ready to freak on your street space.
Wszystkie auta wylatują. A dlaczego był niemiły? Nie powiem wam. Powiem wam w odcinku z Vice City. Chyba będzie to już... Nie wiem, który to będzie odcinek, ale na pewno później. Jak ten jest trzeci, a mamy może dwa procent gry, bo będę się starał po misji robić. Mis- jedna misja i będę na, tak nagrywał. Tutaj ład, ładnie zaparkujemy. Oje. Mm. Oto ten murzyn zdradzi nas. Ale więcej wam nie powiem, bo to jest ciekawostka, żebyście trzymali się ze mną, jeśli jest to możliwe. Sorry, ale mnie tak nos swędzi, pewnie będę zły, jak nos swędzi. Co ja jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem, co mogę powiedzieć. Raz, dwa, trzy, czwarte, e, tutaj taka. Dobrze. Um, liczyłem I Q. <laughs> Żartuję. Tak, żartowałem.
Co mogę powiedzieć? Powiem wam, że zdech. Że kończymy grę. To to strasznie rzuca na boki, ale kończymy nasz odcinek sześciominutowy. Już myślałem, że mi się skończył filmik tak szybko już, ale fail.
I'm gonna go see what I can dig up.
Dobrze, żeby nie popełnić faili, fail, fail, failu, to się z wami już teraz żegnam.
I'll be watching you.
Dziękuję. Ta muzyczka, muzyczka. Do widzenia.